Ten dzień należał do nich. Kevin MacDonald i jego Marley otworzyli 52. Krakowski Festiwal Filmowy. Zdobywca Oscara za film One Day in September przywiózł do Krakowa dokument o ikonie muzyki reggae. Po entuzjastycznym przyjęciu Marleya na tegorocznym Berlinale, jego polska premiera odbyła się w krakowskim kinie Kijów.
Well, I think one of the reasons the family got behind this film and allowed it to be made was because they wanted to make the same kind of film as I did. They wanted to make a more intimate, personal, and rounded portrait of their father. And partly that's because they didn't know him very well themselves. They were very young when he died, and there were 11 children, and the eldest, I think, was 14 when Bob died. And also, even when he was alive, they didn't spend much time with him. So for them, it was about wanting to discover him.
Uroczyste otwarcie nie mogło się odbyć bez przedstawienia składów jury, które przez 7 dni trwania festiwalu obejrzy ponad 100 filmów. O tym, kto zwycięży w konkursie dokumentalnym, zadecyduje jury pod przewodnictwem Jacka Bławuta, operatora i reżysera filmów dokumentalnych i fabularnych. Najlepszy krótki metraż wybierze międzynarodowe jury pod wodzą kolejnego uznanego dokumentalisty Marcela Łozińskiego. Po raz pierwszy wśród oceniających filmy znalazł się Michał Kwieciński, uznany polski producent filmowy i telewizyjny, na co dzień zajmujący się głównie fabułą.
Ponieważ ja się mało znam na filmie dokumentalnym, to będę szukał głównie emocji, więc ponieważ jest olbrzymia różnorodność, ponieważ my oceniamy małe formy, długie formy, animacje i tak dalej, to po prostu będę szedł tam, gdzie moje serce będzie szło, czyli emocja. Mniej może warsztat, mniej perfekcja wykonania.
Jamajskie klimaty mogli poczuć tego dnia nie tylko ci, którzy obejrzeli Marleya, ale także biorący udział w pokazie filmu Uderz we mnie muzyką. Dźwięki muzyki, czyli sekcję poświęconą dokumentom muzycznym, można oglądać pod gołym niebem w letnim kinie pod Wawelem. Do soboty. Od kilkunastu lat organizatorzy Krakowskiego Festiwalu Filmowego przyznają nagrodę Smoka Smoków. W ubiegłym roku nagroda za całokształt twórczości trafiła do mistrza animacji Piotra Kamlera. W tym roku po raz pierwszy tę prestiżową statuetkę otrzyma kobieta, autorka ponad 50 filmów dokumentalnych Helena Trzeszczykowa. W ramach retrospektywy czeskiej dokumentalistki będzie można obejrzeć m.in. słynnego René, zwycięzcę Europejskiej Nagrody Filmowej. Rezultat jej 20-letniej pracy. Projekcja filmu i wręczenie nagrody już w najbliższą środę o 18:00 w kinie Kijów.